Jacek Michalczyk, witam Państwa w Kontrapunkcie z Kraśnika. Dzisiaj politycznie, gdyż naszym gościem jest przewodniczący Kraśnickiego Koła Nowoczesna, Paweł Kurek. Witam bardzo serdecznie w Kraśnickim Studio.
Witam, witam Państwa. Dzień dobry.
Panie Pawle, gdzie wakacje? San Escobar?
Kraśnik, ukochany Kraśnik, tak, czyli lokalnie, San, e, w Kraśniku lokalnie.
Nig- nigdzie z rodziną?
E, niestety na San Escobar nie dostałem wizy, więc musiałem zostać tutaj.
Tak, to jest troszeczkę odgrzewany temat, no ale nie byłbym dziennikarzem, gdybym nie zapytał, czy ten wyjazd przewodniczącego, to już, tak jak mówię, przebrzmiały temat, już, już dawno powinniśmy o tym zapomnieć, ale czy ten wyjazd przewodniczącego Nowoczesnej, pana Petru, w czasie, kiedy był kryzys, kryzys w kraju, kryzys w Sejmie, powinien się odbyć, powinien mieć miejsce.
Mm, oczywiście e, należy sobie uczciwie powiedzieć, że na pewno było to, była to niezręczność ze strony, ze strony naszego lidera. Uznał, uznał, że należy się trochę wolnego. Niestety wyszło niefortunnie, że tak. Media, oprócz tego zostało to przedstawione w taki sposób, iż dość, dość, dość krytyczny, tak. I no cóż, no wyszło jak wyszło, ale od razu zaznaczę, my jako Nowoczesna Kraśnik nie chcemy skupiać się na, na działaniach tego, co robi Warszawa. Oczywiście się z nimi jak naj, w stu procentach, w stu procentach zgadzamy. Nas interesuje przede wszystkim Kraśnik, czyli jesteśmy z Kraśnika, my działamy lokalnie.
Czyli wy działacie lokalnie.
Jak zawiązywaliśmy koło Kraśnik, na pierwszym spotkaniu wszyscy zadeklarowali przede wszystkim działania lokalne, tak? Czyli politykę ogólnopolską odsuwamy na bok, myślimy, że nie jest to miejsce dla nas. Polityką ogólnopolską powinni się zajmować posłowie, tak? Te osoby, które są w Warszawie, politycy lokalni, jesteśmy politykami, politycy lokalni powinni się zajmować sprawami naszymi, tak? Czyli lokalnymi. W naszym wypadku jest to, jest to Kraśnik, jest to powiat kraśnicki, tak? Nasza kraśnicka ziemia.
Czyli wybraliśmy posłów, oni niech tworzą prawo, natomiast my będziemy pilnować tego, co jest tutaj w naszym, w naszym mieście, w naszym powiecie. Dużo was jest w Nowoczesna, w Kraśniku, w strukturach tych kraśnickich, powiatowych?
Powiem tak, nie, nie chciałbym odkrywać wszystkich kart, tak? Powiem tylko, że się rozwijamy, mamy wielu sympatyków, mamy, mamy nauczycieli, mamy przedsiębiorców, mamy prawników, którzy nas wspierają, tak? I w różnej formie, czyli generalnie mamy zaplecze. Patrzymy z optymizmem na, w przyszłość, ponieważ coraz więcej osób jest zainteresowana naszym działaniem, a przede wszystkim chcemy dotrzeć do ludzi nie ulotką, reklamą, kampanią wizerunkową, tylko uważamy, że jeśli coś fajnego zrobimy dla mieszkańców, to wtedy sami mieszkańcy tutaj przyjdą do nas i, i będą chcieli z nami współpracować.
Rada Miasta, burmistrz, magistrat kraśnicki, starostwo powiatowe, starosta. To są instytucje, które te rzeczy, o których pan przed chwilą wspomniał, powinny wypełniać. To oni powinni się tym zająć. Znaczy, że w naszym mieście nie jest aż tak kolorowo, aż tak różowo, aż tak dobrze?
No, po pierwsze należy, należy powiedzieć, czym jest opozycja. No, my jesteśmy opozycją polityczną w Kraśniku i mm, bycie opozycją nie jest tylko przywilejem, to jest przede wszystkim obowiązek. Obowiązek tego, byśmy pokazywali te elementy y, funkcjonowania samorządu czy funkcjonowania naszych władz, y, które nie są dobre, które należy poprawić, y, w których należy coś zmienić, tak? Y, I na tym przede wszystkim będziemy się skupiali. Po to jesteśmy, to jest nasz obowiązek. Samorząd funkcjonuje, samorząd na poziomie powiatu funkcjonuje, samorząd na poziomie miasta funkcjonuje, ale jest bardzo dużo patologii, które są naganne i, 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 i te rzeczy my nie tylko chcemy, ale przede wszystkim mamy obowiązek wytykać, e, uświadamiać mieszkańców, no i naciskać władze lokalne, by coś w tej materii zostało, zostało zrobione.
Pamiętam, że parę tygodni temu to jeden, jeden z tych, tych waszych tematów, które poruszyliście, to był obniżenie cen oraz poprawę posiłków w stołówkach miejskich, w szkołach, w szkołach miejskich. Kraśnik ma jedną z najdroższych cen za wodę i ścieki, <laughs> w, można powiedzieć, w kraju. Woda mineralna w sklepie jest, podejrzewam, trochę tańsza niż to, co leci u nas z kranu. Podobnie z tymi posiłkami w szkołach. Te ceny są za obiad są drastyczne. Interweniowaliście i?
No i niestety, niestety odpowiedzi miasta są wymijające. To znaczy generalnie powiem najprościej, no, miasto odpowiada, nie da się, tak? Temat, temat obiadów w szkole.
Czyli burmistrzowi nie są, nie zależy na tym, aby, aby dzieci w szkołach dobrze i tanio zjadły?
Chyba tak, chyba tak. Powiem tak, dla nas jako Nowoczesnej i dla mnie osobiście jest to temat jeden z najważniejszych. Mam dwoje małych dzieci, czteroletniego synka, ośmioletnią córeczkę, które chodzą tutaj do lokalnych placówek kraśnickich i wiem, jaki to jest problem, jak, jak poważnym problemem, jak poważnym wyzwaniem, jak, jak ważne jest wyżywienie dzieci, dzieci w takim wieku, tak.
Ceny, ceny w, w Kraśniku są często dwu, a nawet blisko trzykrotnie wyższe niż w innych samorządach. Jeśli w szkole podstawowej numer pięć w Kraśniku yy, obiad kosztuje osiem złotych, a w Lublinie, w jednej ze szkół lubelskich, zresztą w większości szkół publicznych lubelskich, zaznaczam publicznych, yy, obiady są w granicach trzech złotych. We wszystkich lokalnych samorządach, w Dzierzkowicach, w Urzędowie, yy, w Janowie, w gminie, w gminie, w gminie miejskiej Kraśnik obiady są, w, cena obiadów oscyluje około trzech złotych, tak. Efektem tego jest to, że przykładowo w gminie Kraśnik, w gimnazjum na Stróży osiemdziesiąt pięć procent dzieci w szkołach podstawowych i w gimnazjum je posiłki. W mieście, co jest zatrważające, ta proporcja jest odwrotna. Około szesnaście procent dzieci w kraśnickich szkołach je ciepłe posiłki w szkołach, a osiemdziesiąt cztery procent nie je. I uważamy, że to jest poważny problem i to powinien być jeden z priorytetów miasta, żeby ten niekorzystny trend odwrócić. Można powiedzieć, spotykałem się z oponentami politycznymi, którzy wytykali mi, iż dofinansowanie w jakikolwiek sposób jest rozrzutnością środków publicznych, tak? Nie, nie zgadzamy się. Są fundamentalne kwestie dla mieszkańców, które są nieprzeliczalne finansowo i nie powinny być przeliczalne finansowo. Takimi, takimi kwestiami samorządu jest to wyżywienie dzieciaków w naszej ocenie. Jest to bezpieczeństwo, tak. Jest to rozwój miasta. Są, są to takie rzeczy, które, które są priorytetami i na to miasto powinno znaleźć środki. Jeśli miasto mówi, że nie ma tych środków, nie zgadzam się z tą opinią. Jeśli tak biedne samorządy jak gmina wiejska Kraśnik, jak, jak Dzierzkowice, jak Urzędów są w stanie udźwignąć ciężar dofinansowania i dzięki temu obiad kosztuje, pełny obiad kosztuje trzy złote, a miasto Kraśnik, które jednak jest silniejszym samorządem, który ma taki zakład jak P B F, dawne F L T, tak, Tsubaki Hoover,
Potężne zakłady, z których są pieniądze z podatków.
potężne zakłady, z których są pieniądze i to jest kilkanaście milionów podatku rocznie z tego tytułu, z samych zakładów tych największych kraśnickich, miasto miasto otrzymuje i miasto jest bogatszym samorządem niż te lokalne, a mimo wszystko nie stać. Więc te środki, no, uważamy, że są raczej nie, nie, nie do końca mm, lokowane tam, gdzie powinny, tak? Tam, gdzie mieszkańcy potrzebują, tam, gdzie są najbardziej potrzebne, tak?
Co jeszcze z takich ważnych rzeczy robicie? Co jeszcze z takich ważnych rzeczy Nowoczesna chce zmienić w mieście? Na co zwraca uwagę? Co chcecie wytknąć włodarzom miasta Kraśnik?
To tak jak wcześniej wspomniałem, są, to są usługi komunalne, to są te, te których, których na co dzień, to są kwestie, które na co dzień dotykają mieszkańców miasta. Są to posiłki, jest, jest to gospodarowanie odpadami, czyli wywóz śmieci, mówiąc najprościej.
No tu chyba nie możemy narzekać, że te śmieci są zbyt drogie, zbyt duże.
Są to, są to ceny, są to ceny, są to ceny wody. Czy śmieci, czy nie, śmieci nie są zbyt drogie? W lokalnych samorządach wywóz śmieci jest często o połowę tańszy. W gminie miejskiej Kraśnik wywóz śmieci do tej pory kosztował cztery złote za śmieci segregowane, on teraz kosztuje pięć złotych, czyli generalnie mm, około dwa razy taniej yy, kosztuje to w gminie wiejskiej Kraśnik, tak, niż w mieście Kraśnik. Zaznaczę tylko, że w tej kwocie pięć złotych gmina wiejska zamyka się budżetowo, czyli nic nie dofinansowuje. Miasto Kraśnik, mimo że cena, stawka za wywóz śmieci jest to około dziesięć złotych, czyli dwukrotnie więcej, dopłaca do, do obia- przepraszam, dopłaca do śmieci no, znaczne kwoty.
To śmieci.
W dwa tysiące piętnastym roku było to około miliona, z tego co się orientuję, było to około miliona złotych, czyli mimo że wywóz śmieci jest dwa razy droższy niż w gminie sąsiedniej, tak, to oprócz tego miasto jeszcze do tego dopłaca, tak. Więc no, uważamy, że tutaj
Czyli miasto stać na dopłacanie. Skoro dopłaca do śmieci, to mogłoby też dopłacać i do obiadów dzieci. To jest nawiązując do poprzedniego tematu.
oczywiście, oczywiście, <laughs> no tak, można, można taką analogię wysnuć. Więc tutaj ten temat na pewno chcemy, chcemy poruszyć, chcemy temu się przyjrzeć, chcemy to sprawdzić, tak. Następnym jest, jest to cena wody. Cena wody w Kraśniku jest jedną z najwyższych w województwie lubelskim. Powiem tylko tyle, że średnio jest o trzydzieści, czterdzieści do pięćdziesięciu procent wyższa niż, niż w sąsiednich samorządach. Ja już nie będę porównywał może tutaj gmin wiejskich, mniejszych, ale powiedzmy samorządy typu miasta tutaj najbliższe nam, czyli Janów Lubelski, Opole Lubelskie czy Lublin. I tutaj w Janowie, w Janowie Lubelskim cena, cena wody to jest około siedmiu złotych, troszkę ponad siedem złotych.
Ze ściekami.
Razem ze ściekami, tak, ponad siedem złotych. W Opolu Lubelskim to jest około sześć pięćdziesiąt ze ściekami. W Kraśniku jest to jedenaście dwadzieścia. Ja jeszcze mógłbym wysnuć taką pewną analogię, yy, skąd to wynika, to jest, oczywiście to jest bardzo duże uproszczenie, ale prezes K P W I K-u w Opolu Lubelskim zarabia brutto, tutaj zaznaczam, około siedem tysięcy złotych miesięcznie. Prezes w kraśnickim, w krac-, w kraśnickich wodociągach zarabia dwukrotność tej stawki, czyli około czternastu tysięcy złotych miesięcznie. I, i analogia nasuwa się sama. Cena wody, cena wody w Kraśniku jedenaście dwadzieścia, cena wody w Opolu sześć pięćdziesiąt.
Kontra zarobki obydwu prezesów.
Pensja prezesa czternaście, pensja prezesa siedem, więc tutaj mm, wydaje nam się, że, że spółka K P W I K nie jest do, do końca zarządzana w sposób prawidłowy. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na, na to, że od dwa tysiące dziesiątego roku do dzisiaj zatrudnienie w spółce wzrosło z osiemdziesięciu paru do, do stu dwudziestu paru osób, czyli o czterdzieści osób, tak? I, i nie do końca jesteśmy przekonani, czy to są osoby, które faktycznie y, pracują tak na, na rzecz mieszkańców, czy są to tylko po prostu, y, no, a takie są, takie były sygnały, y, stanowiska stricte polityczne, czyli przyjmujemy osoby, które, które pomogły nam w polityce i tworzymy dla nich miejsca pracy. Nie, nie, nie jest niczym nagannym przyjmowanie osób do pracy. Praca jest pod, podstawową wartością każdego obywatela, tak? Ale nie możemy pozwolić na to, by miejsca pracy były tworzone sztucznie i, i, i te decyzje były motywowane tylko i wyłącznie politycznie, nie, nie bieżącą potrzebą spółki. Efekt jest taki, że cena w Kraśniku jest yy, dwa razy droższa niż, niż w sąsiednich samorządach często yy, i powiem tylko dla kontrastu, że w Lublinie, mieście wojewódzkim, które no raczej nie możemy uznać, że jest miejscem, że jest miastem biedniejszym niż Kraśnik, na pewno mieszkańcy Lublina zarabiają więcej, tak? W Lublinie cena wody to jest osiem złotych dziewięćdziesiąt groszy, a w Kraśniku, więc
No ale tutaj prezes zawsze się broni tym, że nie ma, nie wolno, prezes K P W I K-u, Kraśnickiego K P W I K-u broni się tym, że nie wolno porównywać cen wody z jakiegokolwiek miasta, ponieważ każde miasto, każda, yy, każda metropolia, każde miasto ma inną strukturę, inną sieć, inne, yy, inne oczyszczalnie, inne ujęcia wody i tak dalej, więc
oczywiście, tylko, tylko, tylko chciałem powiedzieć, że ten problem nie dotyczy tylko, <laughs> tylko wody, tak? No przecież tutaj przytoczyliśmy śmiecie, obiady w szkołach dwa razy droższe, śmiecie droższe, woda droższa, czyli, czyli składa nam się to w taką jedną całość, że po prostu Kraśnik jest najdroższy i, i Niedługo obawiam się, że możemy dojść do takiego punktu, gdy Kraśnik będzie synonimem tego, jak może być drogo, czyli jak będzie dwóch Lublinian ze sobą rozmawiać, jeden powie do drugiego, e, słuchaj, e, woda kosztuje osiem dziewięćdziesiąt, jest, jest, jest koszmarnie droga, a drugi odpowie mu, nie martw się, w Kraśniku mają gorzej. Niestety, niestety, niestety te rządy y, obecnej władzy, no niestety, ale
Czyli generalnie twierdzi pan, że nie, w K P W I K u nie szukają oszczędności, e, tylko po prostu
y, tylko po prostu podnosimy ceny, tak?
podnosimy cenę wody, bo ma być nam dobrze.
Y, zrzucamy, zrzucamy koszty y, funkcjonowania całkowicie na, na, na mieszkańców, na Kraśniczan, na odbiorcę, tak?
Na odbiorcę.
Ja chciałem jeszcze tutaj, jeśli chodzi o K P W I K, jeszcze jedną rzecz y, powiedzieć, iż w ostatnim czasie została wykonana inwestycja odnowienia, no, dość poważna inwestycja unijna za około pięćdziesiąt milionów złotych innowacji wodociągów, tutaj oczyszczalni ścieków głównie.
Mhm.
I my jako Nowoczesna zadawaliśmy pytania, dzwoniliśmy do firm w Polsce, które zajmowały się, zajmują się takimi inwestycjami i no, otrzymywaliśmy sygnały, że nie do końca, że no, mają wątpliwości, czy mm, ta inwestycja była aż potrzebna aż w takim zakresie pięćdziesięciu milionów złotych, z czego dwadzieścia pięć milionów, należy powiedzieć oczywiście uczciwie, zostało, otrzymaliśmy jako miasto dofinansowania, aczkolwiek dwadzieścia pięć milionów
Wyłożyliśmy z, z własnej, z własnej kieszeni.
i to może być między innymi wypadkową również tych cen.
Panie Pawle, ósmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Kraśnickie Koło Nowoczesnej wystosowało apel do burmistrzów oraz rad miejskich Kraśnika, Annopola i Urzędowa odnośnie, odnośnie reformy edukacji. Czy panowie burmistrzowie, czy szacowne rady odpowiedziały na te pisma?
Tak, otrzymaliśmy odpowiedź, ale to jak w zwyczaju jest naszy, naszych lokalnych włodarzy bardzo lakoniczną, że, że to już jest późno i tak naprawdę to nie ma o czym, o czym mówić. No niestety ze smutkiem przyjęliśmy to, ponieważ efekty reformy, no jak już, już zaczynamy odczuwać w kraśnickim samorządzie. Z tego, co, z tego, co się orientujemy, w sieci szkół przewidzianych po reformie nie będzie szkoły gimnazjum, czyli budynku generalnie gimnazjum numer jeden, tak, czyli wielki obiekt z obiektem sportowym, obiekt edukacyjny, który został w miarę nowy, który został zbudowany wielkim wysiłkiem, wielkim wysiłkiem mieszkańców miasta.
Gimnazjum numer jeden. W miarę nowy.
To kosztowało naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Tak naprawdę staje się No cóż,
No cóż, tam pewnie będzie magazyn na mrożonki albo inna hurtownia odzieży używanej.
niepotrzebny. No to, to więc, czyli, czyli te wszystkie środki i na poziomie naszego samorządu, i na, na poziomie wszystkich samorządów, na poziomie kraju, y, okazuje się, że te budynki, te inwestycje potężne, wielomilionowe y, inwestycje, y, pociągnięciem jednej, podpisaniem jednej ustawy tak naprawdę są zmarnotrawione, więc mm, nie podoba nam się to, że zarówno na, w skali kraju, jak i w skali y, y, kraśnickiego samorządu reformy y, wdraża się przez burzenie czegoś, przez, przez niszczenie. I tutaj y, <laughs> raczej reformy powinny albo wprowadzać fajniejsze rozwiązania, a nie, y, a nie burzyć tego, tak?
No nie burzyć. Każdy budowlaniec, każdy budowlaniec powie, że dużo taniej jest wyremontować niż wyburzyć i postawić od nowa.
Więc tak, no dla mnie, dla mnie, powiem tak, dla mnie, dla mnie powrót do systemu edukacji, który został wprowadzony przez Bieruta w latach czterdziestych, czyli w czasie, w, kiedy Polska nie była niepodległa, kiedy była państwem satelickim Związku Radzieckiego, wracanie do tego systemu opracowanego w latach czterdziestych i nazywanie go reformą, no to już jest dość znaczne nadużycie, nadużycie słowa reforma.
No ale moglibyśmy wejść w ten temat, gdzie Prawo i Sprawiedliwość no, próbuje wszystko scentralizować, próbuje mieć wszystko w jednym miejscu. Generalnie powraca do tych struktur dawnych, komunistycznych. Ale to, ale to, to historia. Przejdźmy, przejdźmy do budżetu obywatelskiego, bo tutaj też planujecie, chcielibyście wprowadzić jakieś zmiany, jakieś rewolucje.
Ale to tak.
No z tym budżetem też, też jest tak, że pierwszy budżet w Kraśniku, pierwszy budżet obywatelski w Kraśniku mieszkańcy poszli, zagłosowali i tych inwestycji z kilkunastu zrobionych było chyba trzy czy cztery raptem, czyli de facto burmistrz Kraśnika nie wywiązał się z tego, co mieszkańcy chcieli. No wy chcecie, aby budżet obywatelski Kraśnika to nie było, to nie były jakieś ochłapy, ale to był jeden procent całego budżetu. Żeby mieszkańcy mogli, mogli, że tak powiem kolokwialnie, zaszaleć, żeby naprawdę mogli coś, coś sobie zrobić.
Generalnie budżet obywatelski jest to w samej idei, założeniu, jest to oddawanie władzy, władzy mieszkańcom, tak?
Mieszkańcom, ludom, ludziom.
Czyli dajemy pieniądze mieszkańcom, którzy zazwyczaj lepiej wiedzą niż urzędnicy, co jest potrzebne w najbliższym otoczeniu, jakie inwestycje są niezbędne, tak? Każde nowoczesne miasto w Polsce czy na świecie Angażuje się w takie projekty, coraz więcej środków przeznacza na to i przy dobrym, dobrej koordynacji działań budżetu obywatelskiego e, są naprawdę świetne i dobre efekty. W Kraśniku e, spotkałem się z taką opinią tutaj radnych, że budżet obywatelski, my nie chcemy budżetu obywatelskiego, ponieważ my wiemy lepiej, e, na co powinniśmy przeznaczyć pieniądze i, i nawet zostało mi powiedziane wprost, no, to jest oddawanie ludziom, e, ludziom pieniędzy, a my tego robić nie chcemy, tak? Z drugiej strony pan burmistrz, władze miasta nie do końca chcą wygasić budżet obywatelski ze względów P R owskich, więc w naszej ocenie mm, przyjęli kompromis. Jest budżet obywatelski, premiujemy, mówimy mieszkańcom, że fajnie, że możecie, że możecie tutaj wybierać, ale niestety środki, które zostały przeznaczone, są bardzo, bardzo niewielkie.
Zostały okrojone, dosyć znacznie zostały okrojone.
W tym roku dosyć znacznie, tak. W tym roku środki, które zostały przeznaczone na budżet obywatelski, to jest dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Miasto podzielone zostało na siedem okręgów, czyli de facto wychodzi, że na jeden okręg to jest czterdzieści tysięcy złotych. Za czterdzieści tysięcy złotych, jeśli chodzi o inwestycje miejskie, niestety, ale niewiele uda się zrobić. My chcielibyśmy, żeby budżet obywatelski w przyszłości, i na pewno taką, taką petycję złożymy do, do władz miasta, wynosił jeden procent ogólnie budżetu y, samorządu, czyli tutaj miasta, w tym wypadku miasta, i to by było około miliona złotych. Z tymi pieniędzmi, y, z takimi środkami moglibyśmy mówić, że faktycznie ten budżet obywatelski y, jest budżetem, który, który może wnieść bardzo dużo fajnych inwestycji potrzebnych mieszkańcom miasta.
Sesja Rady Miasta, tutaj nawiążemy znowu do tego głosu y, mieszkańców. Y, powiedział Pan, że niektórzy radni nie chcą oddawać pieniędzy y, mieszkańcom Kraśnika, nie chcą, aby to oni decydowali, bo oni wiedzą y, lepiej. Tak samo jest z Waszym pomysłem, gdzie na sesji Rady Miasta chcieliście wprowadzić tak zwany y, głos, y, głos dla mieszkańca. O co chodzi w tym pomyśle?
Na kraśnickiej sesji Rady Miasta jest przyjęty, przyjęty porządek, porządek obrad sesji, tak? I, i jest element, jest możliwość, by mieszkaniec zabierał głos. Niestety mieszkaniec, kraśniczanin, który chce przedstawić jakiś punkt widzenia swój, może to uczynić na zgodę przewodniczącego Rady w punkcie wolne wnioski. Niestety ten punkt w porządku obrad przewidziany jest jako punkt ostatni. Czyli zakładamy hipotetycznie, że jeśli mieszkaniec Chciałby wyrazić swoje zdanie na temat jakiegoś działania, drogi, która będzie gdzieś biegła, działania procedowanego na bieżącej sesji Rady Miasta, coś, co go dotyczy i chciałby przedstawić swoje racje, że nie, może ta droga nie powinna biec tędy, może tamtędy, może zróbmy to, tak? No, e, może zabrać głos, niestety już po sesji, kiedy sesja się kończy, kiedy wszystkie, kiedy wszystkie uchwały zostały przyjęte, jest tak naprawdę bardzo często zabieranie głosu po sesji Rady Miasta w ostatnim punkcie no, jest bezcelowe, tak?
No mija się z celem. No.
Jest bezcelowe, to jest, to jest jeden aspekt i najważniejszy, tak? Drugim aspektem jest to, że nigdy nie wiadomo, o której ten punkt będzie, będzie przyjęty. Czasami zdarza się tak, że punkt, punkt wolne wnioski zaczyna się o godzinie szesnastej, czasami o piętnastej, czasami o dwunastej. I tutaj dla mieszkańców, którzy mają swoje obowiązki, rodziny, kwestie zawodowe, jest problematyczne, by precyzyjnie być, pojawić się na, na
Czyli wy chcecie, aby ten punkt Głos dla mieszkańców, te wolne wnioski, był jako jednym, jednym, był jednym z pierwszych punktów
w tym czasie. Żeby to był, żeby to je, w, w, w innych samorządach jest to tak, e, e, tak przyjęte, że głos dla mieszkańca jest to punkt w zasadzie pierwszy czy drugi.
przyjęte
Powiedzmy, jeśli sesja Rady, Rady Miasta rozpoczyna się o godzinie dziewiątej, o dziewiątej trzydzieści, tak? I wtedy, wtedy każdy będzie wiedział, że dziewiąta trzydzieści jest to ta chwila, kiedy może udać się na sesję Rady Miasta, może przedstawić swoje czy pomysły, czy spostrzeżenia, czy uwagi, tak? I zawsze mniej więcej o tym samym czasie, więc będzie można wziąć, czy, czy wypisać się z pracy, czy, czy poprosić sąsiadkę o to, by tą godzinę została i przypilnowała dzieci. Więc jest to, jest to na pewno ułatwienie mieszkańcom miasta
w dostępie do
w dostępie do, do, do radnych, tak, do władz miasta, tak, i do, do, do przedstawienia swoich, swoich pomysłów czy, czy uwag.
wiele pomysłów na, powiem przewrotnie, na uzdrowienie miasta posiada pan? Posiadacie jako Nowoczesna?
Cóż, na pewno posiadamy pomysły, tak. Dzięki temu, że jesteśmy, że jesteśmy w Nowoczesnej, możemy, mamy pomoc samorządowców, prawników, ludzi, którzy, którzy mają dość duże doświadczenie.
Panie Przewodniczący, lada moment wybory samorządowe. Czy Nowoczesna wystawi swojego kandydata na burmistrza?
Mamy kandydata na burmistrza, Jesteśmy w stanie zapełnić listy do Rady Miasta i tutaj z pełną determinacją przygotowujemy się do wyborów samorządowych, choćby mogły, choćby miały być za trzy miesiące, ponieważ jak wiemy, nie wiemy, jakie będą to wybory, ba, nawet nie wiemy, czy będą te wybory, a na pewno będzie, będzie próba zmiany ordynacji wyborczej, ale mimo, mimo tego, mimo jakichkolwiek trudności, tak, będziemy, będziemy, będziemy uczestniczyć, będziemy aktywnie uczestniczyć w wyborach.
Czy już możemy zdradzić, możemy zdradzić nazwisko przyszłego burmistrza Nowoczesna?
Myślę, że to jest za wcześnie. Nie, nie chcemy o tym, o tym mówić. Według kalendarza wyborczego do wyborów mamy jeszcze, jeszcze ponad półtorej roku i myślę, że będzie czas na przedstawienie dobrego kandydata Nowoczesna Kraśnik na, na gospodarza miasta Kraśnik.
Moim i Państwa gościem był Paweł Kurek, przewodniczący Kraśnickiego Koła Nowoczesna. Dziękuję serdecznie za wizytę w studio.
Dziękuję. Dziękuję.
No i do zobaczenia i powodzenia w wyborach dla kandydata, kimkolwiek by był. Jacek Michalczyk, do zobaczenia.